Kolejny gołąb, którego chcę przedstawić, no myślę, że tutaj na pewno jest to samiczka, jest to taki nie za duży gołąbek, ma takie cechy jak samica, więc myślę, że tutaj pomyłki być nie powinno. No i gołąb o świetnym pochodzeniu, bo ojcem tej samiczki jest gołąb o numerze 2594. On dał mi zwycięzcę na Algarve Great Derby w roku 2022, czyli jest to półsiostra do pierwszego miejsca na Algarve Great Derby. Również jest półsiostrą do samicy, która była 19 w bardzo ciężkim finale na zimowej Korabii. Naprawdę był to lot bardzo wymagający, między innymi co tu jeszcze z tych gołębi było, 29 As Korabii, no i wybitne pochodzenie, są to gołębie, ojciec, czyli dziadek tej samicy to gołąb od mojego przyjaciela Jarka Wierzbickiego z gołębi Halman razy Goetze, tam z linii Chrisa Heberechta, z Champa. A jeżeli chodzi o mamę, to, czyli babcię, to jest samiczka od Hardy Krugera z wybitnego parowania Armani razy Black Fantasy. Jest to pełna siostra najlepszego lotnika rocznego u Krugera i ona jest babcią gołębia, który był pierwszy właśnie w finale na Korabii, a pełny brat wydał samczyka, który dał olimpijczyka, więc z jednej jakby z brata i siostry, z tej samicy 764 było pierwsze miejsce na wspólnym gołębniku na Korabii, a jej brat jest dziadkiem do olimpijczyka z tego roku w kategorii G, który siadał 3 razy pierwszy i 2 razy trzeci bodajże, o ile dobrze pamiętam. I właśnie to też jest z tych gołębi, także myślę, że wybitne gołębie, bo i świetne wyniki na wspólnych gołębnikach i olimpijczyk. Myślę, że coś wspaniałego i to z tego roku, z roku 2024, czyli to tak jakby kuzyn, ona jest kuzynką do olimpijczyka w kategorii G. Jeżeli chodzi o mamę, jest to samiczka ze świetnego sparowania. Mam gołębia od Simona Wolfa. Jest to w tym momencie półbrat do pierwszego asa z Algarve Golden Race z tego roku, gołąb o imieniu Tarzan. No gołąb w mojej hodowli to jest półbrat tego gołębia pierwszego lotnika, tego Tarzana. Myślę, że tutaj jest Mama tego gołębia to jest pełna siostra do gołębia, który siadał 234 w finale na Patai, 115 w locie trzecim, 9 w treningu na 8,5 tysiąca gołębi, szóste miejsce na Krakusie w locie trzecim, 16 miejsce w locie drugim, 46 w locie pierwszym na Krakusie, także gołębie bardzo dobre, szybkie. Zresztą ojciec, dziadek tej samiczki, ten gołąb od Simona Wolfa, to syn Tomasa 1, a jest to pełny brat Tomasa 6, który wygrał Algarve Golden Race. Gołębie z tej linii wygrywały już najbardziej prestiżowe gołębniki, bo między innymi bodajże 2 albo 3 razy wygrały Algarve Golden Race. Również gołąb z tej linii to z Halmanów zdobył pierwsze miejsce bodajże 2 razy na Victoria Falls, także myślę, że są to gołębie, które też potrafią wygrywać te największe wspólne gołębniki na świecie, najbardziej prestiżowe. No i babcią tej samiczki jest ta samica właśnie 2287, która siadała 3 razy w pierwszej dziesiątce na Krakusie. Ona wywodzi się z gołębi Hojemansa, Verkerka, Hendricksa, także świetna samica. Świetnie latała i wydała już świetne gołębie, także tutaj jeżeli chodzi o referencje, to naprawdę nic dodać, nic ująć. Samiczka jest półsiostrą do pierwszego miejsca w finale Algarve Great Derby, do półsiostrą do 19 w finale na Korabi. No i dużo, dużo dobrych gołębi, to wszystko piszę w rodowodach, także myślę, że jeżeli chodzi o pochodzenie, tak samiczka wygląda, naprawdę wyśmienite pochodzenie. Gołąbek bardzo ładnie wygląda, taka ładna, zwarta samica. Tak wygląda, półsiostra pierwszego miejsca z Algarve Great Derby. I mamą jest pełna siostra gołębia, który zdobył 234 miejsce w finale na Patai i wygrał dla mnie 2,5 tysiąca dolarów, także myślę, że fajne referencje, naprawdę świetne gołębie. Serdecznie polecam.